Gdy wszystko się sypie i nie wiemy, co się dzieje i nie wiemy, co mamy robić w społeczeństwie, to co robimy instynktownie? Wracamy do tradycji. Wracamy do przeszłości. Dlaczego? Bo tradycje są sprawdzone przez wiele lat, przez wielu ludzi. Są przemyślane. Są solidnymi strukturami, na których możemy się oprzeć, gdy nie wiemy, co się dzieje i nie wiemy, co mamy robić. Więc gdy ciebie dopadnie taki gorszy stan, od razu pierwsza rzecz, która przychodzi ci do głowy, to jest to: trzymam się rutyny. Trzymam się tego, co było ustalone wcześniej. I na tym mogę polegać, bo możesz polegać na tych rzeczach, które ustaliłeś z lepszej energii. Praktycznie opierasz się na lepszej energii. Gdy dopada nas taki gorszy stan, to robimy się reaktywni często. I mamy ochotę działać, zrobić coś szybko, mocno, spektakularnie, żeby się zmieniły rzeczy. I ludzie w takich momentach, gdy czują się źle ze sobą, mają ochotę podjąć jakieś decyzje, rozpocząć jakąś nową rutynę, nowy trening, rozpocząć jakiś projekt, zadzwonić do tej osoby, odegrać tą ważną rozmowę, napisać tego ważnego maila, żeby się podziało, żeby ruszyło do przodu. To jest pułapka. Gorsze stany trzeba przeczekać. Gdy podejmujesz jakieś nowe decyzje i wykonujesz jakieś kroki do przodu, to wchodzisz w tryb tworzenia rzeczywistości. A nie chcesz wchodzić w tryb tworzenia rzeczywistości, gdy jesteś w gorszym stanie. Bo nawet jak podejmiesz jakieś takie fajne, obiektywnie, teoretycznie decyzje, obliczone, wykalkulowane, to będą nasiąknięte tym gorszym stanem. Więc gdy dopada cię gorszy stan, od razu wiedz o tym, że jest coś, na czym możesz polegać. Na przeszłości. Na tym, co było ustalone dawniej przez ciebie. Masz te 5 rzeczy ustalone wcześniej, te dobre rzeczy i jak będziesz je robił, jak będziesz wykonywał te rzeczy, co masz dzisiaj? Masz to spotkanie ustalone wcześniej. Masz ten projekt, który był rozpoczęty wcześniej, który wymaga trochę pracy. Wkładasz tam po prostu pracę i nie będą spektakularne efekty, nie będzie niesamowitych rzeczy, nie zmieni się wszystko nagle. Ty wiesz, że na tym możesz polegać na spokojnie i stan minie. Jak jesteśmy w takim gorszym stanie, to mamy wrażenie, że ten stan był od zawsze i będzie na zawsze, ale mija. Więc to jest pierwsza strategia. Trzymaj się starego, trzymaj się swojej rutyny. Jesteś bezpieczny. Praktycznie zachowujesz wierność samemu sobie. Wierzysz w siebie. Wierzysz w tą wersję siebie, która dawniej miała lepszą energię i ustaliła pewne rzeczy. Strategia numer 2. Gdy jesteś w gorszym stanie, To często jest tak, że zaczynasz się potykać, mylisz się, popełniasz takie błędy, to cię frustruje, to powoduje, że popełniasz kolejne błędy. Gdy zauważysz, że w tym gorszym stanie potykasz się, mylisz się, błądzisz cały czas, to od razu idź się spocić. To jest strategia, która działa cuda. Od razu idziesz się spocić. To jest jak reset, jak wyłączenie i włączenie komputera ponownie. Jak programy się zacinają, to pierwsza, najprostsza rzecz, która zazwyczaj działa, to jest wyłącz komputer i włącz go jeszcze raz. Spocenie się to jest to samo. Idziesz na jakiś szybki, mocny trening, jeżeli nie masz dużo czasu, idziesz pobiegać, stwarzasz trochę czasu, żeby iść pobiegać, jak tylko będziesz miał możliwość. Albo idziesz do sauny, żeby zobaczyć, że twoje ciało wydala pot. Gdy zobaczysz, że wychodzi pot z ciebie, to się resetujesz. Wiedz o tym, że twój mózg się resetuje. I gdy się spocisz, to ten ogólnie gorszy stan niekoniecznie minie, ale te błędy w twoim mózgu, które powodują ciągłe potykanie się i zacinanie się, to się zresetuje. Twój mózg się zresetuje. Więc to jest strategia numer 2. Gdy zaczniesz się zacinać i potykać, idź od razu się spocić. I uwaga, nie będziesz rezonował z tym. Bo gdy potykasz się, błądzisz, frustrujesz się, to powoduje więcej potykania się. To jest stan, który chce się utrzymać. Ta frustracja, że błądzę i mylę się i się potykam, to się rozkręca i to chce żyć dłużej. I w tym stanie nie rezonujesz z rozwiązaniem. Więc w sytuacjach, w których ty jesteś w takim gorszym stanie i błądzisz i się potykasz, to jest ważne nauczyć się narzucać swoją wolę i robić rzeczy, z którymi nie rezonujesz. Nie rezonujesz z treningiem albo ze spoceniem się, ze zrobieniem czegoś, żeby się spocić. Narzucasz tą wolę i robisz tą rzecz, z którą nie rezonujesz. Trzecia strategia. Co zrobić z tymi myślami? Z tymi mrocznymi myślami, które pojawiają się w naszej głowie. Jesteś bezwartościowy. Pojawia się taka myśl czasami. Zaczynasz czuć się źle ze sobą i myślisz sobie, że nie masz wartości, że ty nie masz takiej fajnej jakości, że nie jesteś taki fajny, jak myślałeś. Jesteś gorszym człowiekiem. Jesteś bezwartościowy. Taka myśl w głowie. I ta myśl mówi ci, jesteś bezwartościowy i wiesz o tym w sumie. I wszyscy ludzie wiedzą o tym. Popatrz, widzisz, jak się patrzą na ciebie? Oni wiedzą, że jesteś bezwartościowy. Widać to w ich oczach. Patrzą się na ciebie i widać to. Oni wiedzą, że jesteś bezwartościowy. Wszyscy wiedzą. Czy ty wiesz? Pojawiają się takie myśli <laughs> i one są mroczne.
Strategia tutaj jest taka. Gdy pojawią się takie myśli, to od razu wyobraź sobie, że te myśli to jest twarz demona, który mówi do ciebie, bo to jest demon. Stwórz sobie w swojej głowie takie połączenie, że gdy pojawiają się te myśli, to jest demon, który mówi do ciebie. To nie jesteś ty, to jest demon. Wyobraź sobie taką obrzydliwą twarz demona. Demony robią coś takiego. Wykorzystują zblokowane, ciężkie emocje z przeszłości, na bazie doświadczeń z przeszłości, z dzieciństwa, jakieś traumatyczne doświadczenia. Masz jakieś zblokowane emocje, które nie wypuściłeś. Demon wykorzystuje te emocje z przeszłości, żeby stwierdzić, jaki jesteś w teraźniejszości. Żeby stwierdzić, co się stanie w teraźniejszości. Na bazie czegoś, co się wydarzyło dawno, dawno temu. Te emocje same w sobie możesz wypuścić. Możesz iść się wypłakać, możesz zacząć pisać intuicyjnie, możesz iść się wygadać, porozmawiać z kimś. W jakiś sposób ruszyć, żeby to przeszło, żeby wyszło. To jest proces emocjonalny. Ale te myśli, nie wpuszczaj tych myśli. Gdy zauważysz, że pojawi się taka myśl w twojej głowie, że jesteś do niczego, że nie dasz rady, że przegrasz, że stracisz, to od razu powiedz: zejdź mi z oczu, demonie. Nie chcesz mieć demona przed sobą, jest brzydki. Gdy pojawiają się takie myśli, to pomyśl sobie, to jest brzydkie, nie chcę mieć tego przed sobą.